Siemanko widzowie, z tej strony SoxyVR i dzisiaj nagrywamy z moim kolegą Dzbanem i będziemy tam uciekać przed Lucy. Kto pierwszy odpadnie, to e, przegrywa, a druga osoba wygrywa. No. I mam takie w ogóle... No bo pamiętam, że tam was raz się pytałem o was o konkurs i nie pamiętam, czy zrobiłem. I pamiętam... I mój pomysł na ten konkurs to będzie taki, że ten, który będzie miał najwięcej lajków w komentarzach, to e, będzie mógł ze mną zagrać. No. To fajnie. A to w ogóle się przywitałeś, czy nie? Bo nie wiem. <laughs>
Nie, ja wolę nie mówić, bo mam dziecinny głos.
Okej. A, okej.
Jeszcze będę potem mówić, że mam pięć lat albo sześć, a mam dziewięć.
Okay. <laughs> No wątpię, nie. <laughs> Ja tam jedenaście mam. Gdzie ty jesteś? Dobra.
A miałeś poprzednią urodziny?
Co?
Miałeś poprzednią urodziny?
No, trzydziestego maja. A, i najpierw zróbmy jedną rzecz, bo ja dawno już nie grałem w Gorilla Taga.
No, to ja już tak...
Jakoś tak miesiąc temu dopiero wróciłem. I to...
A jak tutaj poszliśmy, a nie na klocki, bośmy pobudowali?
Nie wiem, ale to... To mnie najbardziej w ogóle ciekawi, bo to, tego to ja jeszcze nie widziałem.
Ale nie, przestań, stop, stop. Hmm. Wiesz co? Parę się inaczej da się otworzyć, za, otworzyć te drzwi. Poczekaj. Poczekaj, to ja zrobię to sam.
O nie!
Tutaj zamknij mi drzwi. Dzięki, nie otwieraj, patrz.
Pomocy!
Patrz.
Aha! Proszę, otwórz mi. A! Co jest?
No już. Patrz, kliknij przycisk Oculus i wyciągnij sobie rękę.
O.
A masz, masz, masz.
A. A co tutaj? O co chodzi tutaj w ogóle?
Masz kartę.
Ja nie wiem, o co tu chodzi.
Patrz. Tutaj,
No.
tutaj jest Lucy. No i masz kartę, masz, masz.
Aha! I to pokazuje na tej mapie, gdzie ona jest.
Nie, tutaj, patrz. Patrz. Hej, patrz. No i tutaj się zamyka.
A.
Tak.
O. Dobra, to idziemy szukać tą...
Ej.
Lu...
Pokazać ci trika? Pa. Jum.
Aha, fajny.
Jum.
A w ogóle to... Co to jest za miejsce?
Jeszcze mam. Muszę powiedzieć wam coś, widzowie. Kiedy wbijecie pięćdziesiąt subskrypcji na Soxy V R, to zrobimy specjal.
Mhm. Ta.
Wyciągniemy piccolo i będziemy pić.
Ta, w Gorilla Tagu, no. <laughs> A my się wracamy.
A na pięćset subskrypcji zrobimy grupę na WhatsAppie.
Ta.
No i kto chce grać, to wtedy piszemy, jaki jest kod.
Aha. Aha.
No i gramy.
Aha. Aha.
Fajnie.
O, okej. Okay. To to będzie od...
To idziemy na klocki?
Ale to najpierw są Lucy mieli się zrobić, nie? To pierwsze.
No okej, poczekaj, muszę cię poprysk- popryskać, żebyś nie miał Lucy.
Okej. Okay. O, jest dobrze.
Stacja.
To też się popyskałeś. I idziemy ją przywołać. No i jak mówiłem, kto pierwszy odpadnie, przegrywa. Co jest?
O, wiem.
Ona tu jest!
No wiem. Jest teraz.
No jest tutaj nadal.
No wiem, to teraz musimy ją szukać. A gdzież to?
Aha, czyli... A dawniej to inaczej w ogóle wyglądało.
Jak zrobić swoją...
Dawniej to było oko tylko.
Ej, wiesz... Ej, wiesz jak zrobić bombę?
No, jak?
Z jajka tego tam, gdzie jest niespodzianka?
No.
Wiesz jak?
A, wiem, no, no, no. A, wiem, no, ale ja w ogóle...
Dajesz wodę i proszek do pieczenia, trzęsiesz, no i bum!
Co jest?
Co?
No, no, no. Ja się kupuję w ogóle tych jajek. W ogóle nie ręka mi się przez, przez chwilę... Ja tam nie patrzę, ja się boję, nie? Ja nienawidzę tam patrzeć. Nie ma.
Ja lubię. Ja nie jeden raz grałem w Scary Bobu i nie jeden raz mi skoczył.
No hopę, tam to się w ogóle dzieje, nie? Ludzie krzyczą, nie da się w ogóle.
Na mnie, pomyśl, jumpscary to jest tak, są tak dla mnie tak śmieszne.
No jedynie tylko ten. Tam był tylko jeden taki straszny, ale...
Tak odblokuję Lucy. Zrobię kot.
O. Ona wiem gdzie ona, bo tam zazwyczaj się pojawia. Ona zazwyczaj...
Ej, Sexy, mam pytanie.
No.
Gdzie mieszkasz?
O nie, nie, tego to nie powiem.
Może... Ale to tylko mi. To nasz sekret będzie.
Okej, ale przecież widzowie to będą słyszeć, nie?
Ale to po filmiku może.
O kurna! A, to jest! Dobra, o Jezu, nic nie było, nic nie było, okej?
Do bazy, do bazy, do bazy, do bazy!
Nie mam klucza.
Spokojnie. Ona tutaj będzie.
No za... Chwacaj się!
Poczekaj. Patrz.
Nie ma jej. Nie ma jej. Szukam. O, o.
Już.
Nigdzie jej nie ma. W ogóle?
Ej, powiedzieć coś? Będę mieć ręce w ścianie.
No.
Normalnie. Jak to zrobić?
Hmm.
Prostym trikiem. Ja.
To w ogóle jest mój pierwszy odcinek, kiedy nagrałem Gorilla Taga, nie? A dawniej to w ogóle nagrałem co innego. Tylko ona nas szuka, może wyjdźmy.
Ale... No możemy. Ale widzę, że zmieniłeś outfit.
No hopie. Ja na boksa wskakuję, nie?
Lucy, uciekaj, uciekaj!
Nie, ja mam info. Aha. To niezła ta Lucy, nie?